Witam w kolejnym shorcie. Dzisiaj sobie pokażemy, jak załadować film do tego typu aparatu bądź takiego Feda. Z grubsza wszędzie wygląda to tak samo, nawet w takiej prostej zmianie. To jest tak, w tego typu, w których dół jest zabudowany, trzeba jeszcze z początku podciągnąć wajchę albo wypchnąć. Następnie wkładamy, przeciągamy i w tym miejscu są nacięcia. Nie wiem, czy dobrze widać, ale cóż, do których musimy to włożyć. Ciężko się to robi jedną ręką. Po włożeniu następuje proces, że naciągamy tą wajchę. Tutaj chwila pauzy, przerwie. Już po założeniu musimy wtrafić i tak. Następnie, jeżeli trafiły, zamykamy, naciągamy i mamy załadowane dwa zdjęcia.